Miał być sierpień, wrzesień, październik, ale wszystko wskazuje na to, że już 11 listopada będziemy mieli oficjalne otwarcie największej atrakcji na Żywiecczyźnie, czyli aquaparku. Wraz ze mną jest pomysłodawca i inwestor, pan Marcin Cender. Panie Marcinie, 11 listopada to już jest taka realna data.
Realna, ale jeszcze nie jest ostateczna. Także no, w zależności jest wszystko od odbiorów, od samego etapu końcowego.
Zacznijmy zatem od początku. Panie Marcinie, skąd wziął się pomysł, żeby tutaj w Lipowej otworzyć aquapark? Coś, czego nie ma w zasadzie w ogóle na Żywiecczyźnie.
Pomysł nasunął się z wyjazdów na Słowację. Wyjeżdżałem, obserwowałem i tak się nasunął pomysł, że u nas coś takiego myślę, że będzie miało sens. Jeżeli władze tego do tej pory nie zrobiły, no to ktoś to musi zacząć robić, żeby to powstało.
Panie Marcinie, obiekt jeszcze nie jest gotowy, a już jest ogromne podobno zainteresowanie tym aquaparkiem.
Tak, mimo że jeszcze reklam nie ma, nie pokazały się, co będzie w późniejszym czasie, a jest potężne zainteresowanie i mediów, i przede wszystkim społeczności, którzy przyjeżdżają i dopytują się, kiedy otwarcie.
Panie Marcinie, no to teraz rzecz najważniejsza. Czego możemy się spodziewać, przyjeżdżając do Lipowej, do aquaparku? Jakie atrakcje na nas czekają?
Atrakcje, no tak jak widać, będą te baseny, będzie zjeżdżalnia, będzie bufet, będzie pokój rekreacyjny z siłownią, będą sauny. W późniejszym czasie, czyli na okres letni, będzie basen zewnętrzny, łącznie z boiskiem do piłki siatkowej i plac zabaw dla dzieci. To jest najważniejsze, żeby uruchomić tą część. W późniejszym czasie chcemy po prostu zrobić dodatkowe zaplecze gastronomiczne, dodatkowe rehabilitacje, na które już pokoje są przygotowane. Będziemy starać się, żeby zapewnić też jakieś zakwaterowanie. Na dzień dzisiejszy mamy zainteresowanie bardzo szkołami, które po prostu powstają programy unijne i potrzebują zaplecza. A my też się cieszymy, bo obstawa w ciągu tygodnia, wtedy kiedy są po prostu wolne godziny poza sezonem, tak jak weekendowe, piątek, sobota, niedziela, co wiadomo więcej turystów, to będziemy dla nich organizować po prostu te lekcje pływania i grupowe spotkania. Specjalne ceny oni dostaną, będą mieć konkurencyjne, żeby po prostu przyciągnąć tutaj większość tych szkół do nas, do ośrodka.
Będą jeszcze jakieś karnety, oczywiście to wszystko tak jak normalnie funkcjonuje i na Słowacji, i tutaj w ościennym hotelu. To wszystko będzie obowiązywać, tak?
Tak, karnety będą i dla osób, którzy będą sobie chcieli wykupić jakieś trzydniówki albo tygodniówki, będą zniżki, będą dla osób, W wieku emerytalnym będzie organizowany aerobik. Są już grupy, które tutaj będą tak samo współpracowały ze mną. I przede wszystkim największe zniżki to dla dzieci.
Otwarcie aquaparku wiąże się także z zatrudnieniem osób. Ile na rozpoczęcie już osób przewiduje Pan zatrudnić? Z tego co wiem, to jest bardzo dużo już przed otwarciem podań i chętnych do podjęcia tej pracy.
Tak, na sam początek planujemy na razie w tej części około 8-10 osób. Zainteresowanie jest potężne, bo mam już ponad 140 podań złożonych tu z samej okolicy. Także dopiero większość osób i cała obstawa będzie na wiosnę.